Hamburg.
Bo ja tam jeździć to ja mogę.
Hamburg. Madison Hotel, also Hamburg, centrum Hamburga, 21 styczeń 2024. Rodingsmark, stacja U-Bahny. Miasto założone przez Adolfa III, syna Adolfa II, ojca Adolfa IV i biskupa Brunona. Zawdzięczamy biskupowi Brunonowi miejscowości w Polsce. Nie wiem ile setek, ale na pewno od jego nazwiska jest Bruno, jest Braniewo przy Gietrzwałdzie i Branice. Branice, gdzie w 1903 roku, przed pontyfikatem jeszcze polskiego papieża Piusa X, miasteczko Miłosierdzia w Branicach założył biskup Natan. Niezwykły biskup Natan. W 1867 roku chyba się urodził, 11 listopada. Niezwykłe miasteczko Miłosierdzia, gdzie zatrudnił siostry od Matki Boskiej Niepokalanej. Założone zgromadzenie w dniu ogłoszenia dogmatu o niepokalanym poczęciu 8 grudnia 1854 roku przez Piusa IX, który był królem Polaków w Rzymie, a urodził się, jak powstawała rewolucja francuska, 13 maja 1792 roku. Dzisiaj jest rocznica, kiedy 21 stycznia 1793 roku zgilotynowano króla Francji, Ludwika XVI, wnuka polskich królów Augusta III Sasa, królowej Józefy. Skazano go na karę śmierci w rocznicę koronacji jego dziadków na Wawelu, która była również rocznicą koronacji Jana Kazimierza na Wawelu.
No i tak, no, nic nie wiem.
Niezwykłe, bo tutaj jego rodzina budowała Hamburg.
August Ludwik XVI był bratem dwóch królów i był kuzynem księcia warszawskiego, który był wnukiem cesarza Karola VII, wnuka króla Jana III Sobieskiego. Jak został wybrany na cesarza, koronowany przez swojego brata we Frankfurcie nad Menem, Karol VII, była to niezwykła uroczystość tysiąclecia synodu zwołanego 12 lutego 742 roku we Frankfurcie nad Menem przez świętego Bonifacego. W tym roku urodził się Karol Wielki, który pierwszy kościół w Hamburgu założył 25 grudnia 810 roku. Kościół Mariacki, przy którym święty Anska, zakładając Hamburg 10 listopada 800, biskupstwo w Hamburgu 10 listopada 831 roku, wybudował wielki klasztor. A w tym klasztorze po 100 latach od jego śmierci 3 lutego 865 roku zmarł przysłany z Rzymu do Hamburga przez Ottona I 132 papież Benedykt V, a zmarł 4 lipca 965 roku. Urodził się w Rzymie 2 marca 915 roku przy Zamku Anioła. Po latach w tym samym miejscu urodził się ostatni fatimski papież Pius XII 2 marca 1876 roku. W 66. rocznicę urodzin papieża Leona XIII. W ich rocznicę urodzin 2 marca w 17 roku przy Moskwie w Komenskoje ukazała się Matka Boska, wiedząc, że planują rewolucję. Że planują właśnie 13 maja w 17 roku, kiedy był święcenia biskupa Piusa XII jako nuncjusza papieskiego na Bawarię. Tego to właśnie dnia a Lenin zaczął swoją misję. Żołnierze Lenina przybiegli do kościoła w Moskwie i zaczęli mordować dzieci, które przyszły na religię. A dzisiaj jest stulecie śmierci Lenina i rocznica ścięcia króla Francji, który był potomkiem tutaj ufundowanego tego kościoła przez jego przodka.
Kościół Świętego Józefa. Jego dziadkiem był, wnukiem Fryderyka był król polski August III Sas. August II Sas, a jego syn August III Sas był dziadkiem Ludwika XVI. Tutaj w tym miejscu była cały dwór francuski po rewolucji razem z kardynałem francuskim.